W sumie w roku 2025 myślę, że to będzie kwota tylko z naszego budżetu i tylko na inwestycje realizowanych przez samorząd województwa to będzie około 215 milionów złotych. Natomiast do tego trzeba oczywiście dołożyć inwestycje realizowane przy wsparciu ze środków europejskich. No i też inwestycje realizowane przez samorządy gminne i powiatowe przy naszym wsparciu. Więc myślę, że ta kwota grubo przekroczy 300 milionów złotych. Najważniejsze z nich to rozpoczęcie budowy obwodnicy Mławy. To jest inwestycja na ponad 130 milionów, ale ona oczywiście rozłożona jest na 3 lata, więc pierwszy etap na pewno się w tym roku rozpocznie. No, kontynuacja oczywiście modernizacji dróg wojewódzkich, tych, które do tej pory jeszcze nie były zmodernizowane. Poważne w dalszym ciągu inwestycje w szpitalu wojewódzkim w Ciechanowie. No też inwestycje w obszarze kultury, głównie tutaj w Muzeum Szlachty Mazowieckiej, zarówno kontynuacja budynku w kompleksie w Gołotczyźnie, jak i też rozpoczęcie modernizacji tego macierzystego budynku w samym Ciechanowie. No ponadto, tak jak powiedziałem tutaj podczas konferencji prasowej, będą dostępne 23 programy wsparcia, w związku z tym gminy, powiaty, no ale też organizacje pozarządowe będą mogły korzystać w pełni. W terenie całego województwa blisko miliard złotych przeznaczymy ponownie na te programy wsparcia i myślę, że to będą setki takich mniejszych czy lokalnych inwestycji wsparte przez na przykład modernizację strażnic, czy budowa wręcz centrów integracji społecznej, rewitalizacja zabytków. Wszystkie te inwestycje służą podniesieniu jakości życia i poziomu życia, więc to wszystko będzie się toczyło tak jak do tej pory bardzo intensywnie.